Witajcie, moi kochani, to jest chyba moje 10. podejście do nakręcenia tego filmiku. Mam nadzieję, że efektywnie spędzacie czas kwarantanny, że się uczycie. Z niemieckim mieliście na razie troszkę spokoju. Zaczynamy dzisiaj. Zaczniemy od rzeczy takiej najbardziej podstawowej, ponieważ póki co nie będziemy uczyć się nic nowego, będziemy tylko powtarzać to, co było do tej pory, żeby się nie zapomniało, żeby się utrwaliło, albo żeby się rozjaśniło tym, którzy do tej pory się tego nie nauczyli. Dzisiaj odmiana czasownika. Czasownik w języku niemieckim odmienia się. Jako przykład zapisałam tutaj czasownik malen, czyli malować. W każdym czasowniku w języku niemieckim jest coś, co nazywamy tematem czasownika i końcówką. Aha, wysechł mi w międzyczasie pisak, superowo, bo sobie zostawiłam otwarte. Końcówka N. Zazwyczaj jest to końcówka EN, czasami samo N. W niewielu przypadkach. No i teraz do tematu czasownika musimy dodać właściwe końcówki, właściwe dla każdej osoby. Ja już tutaj wypisałam kolejno osoby. Ich, przypominam, czyli ja, du, ty, er, sie, es, on, ona, ono i liczba mnoga. Wir, my, ihr, wy i sie, oni oraz sie pisane dużą literą jako forma grzecznościowa pan, pani, państwo. No i w liczbie pojedynczej, w pierwszej osobie do tematu czasownika mal dodajemy końcówkę e. Aha, nie uda mi się, dobra. Końcówka e. Nie wiem, co się stało, to jest nowy pisak. W drugiej osobie do tematu czasownika znowu mal dodajemy końcówkę st. Du malst, ty malujesz. W trzeciej osobie zaś do tematu czasownika trzeba dodać, jak pewnie większość z Was pamięta, końcówkę t. Er malt, on maluje, sie malt, ona maluje, es malt, ono, na przykład dziecko maluje. No i w liczbie mnogiej. W liczbie mnogiej sprawa jest o tyle prosta, że co prawda oczywiście końcówki też są, ale popatrzcie, w pierwszej osobie końcówka jest en, w związku z tym malen jest identyczną formą jak forma bezokolicznika. Wir malen, my malujemy. W drugiej osobie ihr mal i końcówka t. Ihr malt, wy malujecie. No i kochani, trzecia osoba, podobnie jak pierwsza liczby mnogiej, końcówka n, w związku z tym forma znowu jest identyczna jak bezokolicznik. Sie malen, oni lub one malują, ewentualnie zapisane dużą literą, a w konkretnej sytuacji użyte. Sie malen, pan, pani, państwo malują.
No i tyle w zasadzie. I tak odmieniają się prawie wszystkie czasowniki w języku niemieckim. Myślę, że poślę Wam też również ćwiczenia do tej odmiany, a za chwileczkę kolejna część. Jezu, mam nadzieję, że to wyszło.